Pierwsza myśl, jak zobaczyłeś, że będziesz walczył z Normanem?
No to mówię, kurde, ty, na szczęście jest niższy.
Liczył.
<laughs> Ale wiesz, no.
Nie wiem, może ty mi powiesz, U S A D A nadal jeszcze funkcjonuje w U F C, czy się z tego wycofała?
E, U S A D A jest, ale były tam jakieś informacje, że miały nie być, no ale wszystkie gale organizowane e, w Stanach Zjednoczonych muszą być e, kontrolowane przez U S A D A.
No więc pierwszy problem Denisa to będzie U S A D A, drugi problem to będzie angielski. <laughs> A może...
No słuchaj, tam Pol English, Gamrot też sobie radzi, nie?
No nie miał łatwo, ale nawet on sobie musiał z tym jakoś poradzić. Z tego co widzę, to tu <laughs> na razie jest raczej słabo. E,
Do kogo byś wolał trafić? Labrygę czy Sararę?
Wiesz, ja, ja bym chciał, żeby em, się przetyrali mocno trzy, trzy rundy, żeby było...
No, ale tam może tak być.
I, i tak może być, jeden i drugi mocny, y, zawzięty. Ym, No i wiesz co, i, i gdyby tak na punkty wygrał e, Sarara, ale już by był mocno porozbijany, to ta drabinka byłaby dla mnie e, bon appetit, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi?
Jaki ty masz ogólnie stosunek między sobą i y, Tomkiem Sararą? Bo ja widzę, że jest duży szacunek między wami, ale ciągle są jakieś przytyki. Na każdym programie jakiś przytyk musi być, z jednej albo z drugiej strony.
Wiesz, no jesteśmy e, sportowcami, e, mało tego, no jesteśmy, e, mogę powiedzieć śmiało, że jesteśmy takimi harpaganami e, życiowymi, gdzieś tam dążymy e, całe życie e, do celu bojowo i e, no wiesz, tu nikt sobie nie będzie e, pozwalał w kaszy dmuchać, ale też e, no gdzieś tam e, w tej sportowej rywalizacji słownej e, są jakieś potyczki, no i e, finalnie, finalnie, e, jak to mówi Sarara, no to e, wyjaśnimy to w klatce i to będzie naj, naj, najważniejszy moment, e, kto tu jest górą, nie?
Alberto, ym, jesteś dużym underdogiem, ale tak jak rozmawialiśmy, mistrz K S W, Adrian Bartosiński, wskazuje ciebie jako faworyta. Ja nie ukrywam, że byłem w szoku. Wiesz, Adrian no to jest persona bardzo e, mocno znana w tym świecie M M A, mistrz, jeden z najbardziej rozpoznawalnych zawodników e, tego młodego, jak i już tego starszego pokolenia. No i typuję ciebie. Miło, co?
Mi się wydaje, najbardziej szczerze, myślę, że w tej formule, w tej formule, że Alberto.
Stali...
No spoko, fajnie, fajnie, jak to zobaczyłem, tam ziomki mi podsyłają, mówią, ty, Bartosiński ciebie typuje. Mówię, no to jeszcze motywacja mu dodatkowa dla mnie, nie? Wie, o czym mówi, bo jest y, mistrzem. Więc y, no trzeba się liczyć z jego słowami i no y, powiem ci, zrobię wszystko, żeby wykorzystać swoje warunki, tak jak to powiedział.
No jakby nie patrzeć, no. Właśnie, jak oceniasz to starcie pod takim względem poziomu trudności, tak oceniając od jednego do dziesięciu? No trafił ci się młody, naprawdę ambitny chłopak, no bo nie można mu tego odebrać. Jest, jest Denis ambitny, yy, który no widać, że oddaje całe serducho yy, temu sportu, chce gdzieś tam zajść. Jak ty oceniasz to, jeżeli chodzi o taki poziom trudności? Easy, medium, hard?
między medium a hard.
A, no to czyli wysoko jednak oceniasz tutaj umiejętności.
No to może to taka szóstka, siódemka, skoro mówimy to jeden dziesięć, nie?
Kim ty w ogóle byś wolał się bić? Z gościem warunków fizycznych Normana Parke, czy z takimi końmi, jak, nie wiem, Marcin Sianos, jak Kamil Minda?
I myślę, mi się wydaje tak, z kim bym nie wyszedł, y, z każdym będzie ciężko. Więc y, kogo mi zaproponowali, nie dyskutowałem z tym.
Yy, no z każdym byłoby ciężko. No wystarczy popatrzeć, kto tam stoi, czyja twarz widnieje w tych okienkach y, turniejowych. Jest, no, jest mocno, jest mocno, nie?
Same koty.
Więc jak patrzę, że ja jestem koło w czwórce, gdzie jest Labryga, y, Sarara i, i Norman Park, no to stary, no to wiesz, jest mocno.
Norman. Em, Tomku, starcie ewentualne półfinałowe, Park kontra Alberto. Myślisz, że będą to prost, to będą łatwiejsi rywale od e, Denisa Labrygi, czy wręcz w drugą stronę?
Powiedzmy tak, powiem to, co na papierze, ale to, co na papierze, nie przekłada się na to, na, na realne życie. Więc na papierze było tych czterech faworytów: Omielańczuk, Sarara, Kubiszyn, Labryga. Nie ma w tej czwórce ani Normana, ani, ani Alberto.
I właśnie druga strona drabinki, Labryga kontra Sarara. Z Labrygą ty trenujesz przecież W C A. Wy nie chodzicie na tę samą grupę?
Nie, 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 nie chodzimy, nie chodzimy. Mijamy się, bo on się boi sparingów ze mną w ogóle. No, ale co się śmiejesz?
<laughs> Zaraz się go spytam.
No chłopie, no on ci, on ci nie powie, bo on ten, on się goryla boi, a to niedźwiedź jest uśpiony, niedźwiedź już był raz. <laughs>